Ponieważ posłuchałeś głosu swojej żony i zjadłeś z drzewa, którego ci zakazałem, mówiąc, nie będziesz z niego jadł, przeklęty niech będzie urodzaj ziemi. I mężczyzna zaczyna pracować w pocie czoła. To jest taki archetyp tego, co widzimy w mężczyźnie utrudzonym, który przychodzi strudzony z pracy. Nie żeby powiedzieć, że kobieta nie jest utrudzona, tylko to jest taki właśnie przykład tego, że po raz kolejny widzimy, że to, co wydarzyło się w ogrodzie, nie wiemy dokładnie, kiedy to było, ale bardzo, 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 bardzo dawno temu, ciągle w nas tkwi. Ciągle się z tym mierzymy. Widzimy, że są ukarani. I tutaj chcę zwrócić uwagę już na mężczyznę bardzo bezpośrednio. Jego ta pierwsza zła decyzja. Ta pierwsza zła decyzja to jest tak naprawdę decyzja pasywna. To jest coś, czego on nie robi. My też czasem, kiedy mówimy tę modlitwę, prosimy o przebaczenie na początku, to prosimy o wybaczenie za to, czego nie zrobiliśmy, a powinniśmy zrobić. I wydaje mi się, że w naszych czasach też jest dużo takiego, dużo nieobecności tam, gdzie powinniśmy coś powiedzieć. Żyjemy w czasach poprawności politycznej, która wchodzi na niezwykle wysoki poziom, która powoduje to, że czasem czujemy się złapani za gardło i rzeczywiście nie wiemy, jak coś powiedzieć. Ja już czasami w Stanach Zjednoczonych zastanawiam się i rozmawiam z moimi znajomymi tam, którzy urodzili się w Stanach, szli do liceum w Stanach i studiowali. Ja tylko studiowałem, więc minąłem 23 lata pierwsze spędziłem w Polsce, ale czasem pytam się ich, mówię, czy formacja wasza w szkołach polega na tym, że jak ty masz coś powiedzieć komuś, że on coś robi złego albo coś negatywnego, to ty po prostu masz tego nie powiedzieć? Ponieważ wydaje się, że jak ma ktoś kogoś poprawić, to powoduje to w nich niesamowicie wielki stres, że nie wiedzą po prostu, jak to zrobić. Adam jest wielkim nieobecnym tam, gdzie powinien być. Kiedy Ewa rozmawia z wężem, jak to wspomniałem wczoraj, Jego nie ma. I to jest taki archetyp mężczyzny, który kiedy zagraża niebezpieczeństwo w jego domu, duchowe niebezpieczeństwo czy niebezpieczeństwo, jeżeli chodzi o małżeństwo, on jest wielkim nieobecnym, on jest tym, który zostawia jakby żonie odpowiedzialność zajęcia się wszystkim, czym ona musi się zająć. Ja pamiętam, że kiedyś ksiądz Pawlukiewicz świętej pamięci mówił o tym, że przychodzi diabeł czy szatan do tego domu, gdzie mężczyzna nie stoi na straży tego domu i całymi worami wynosi szczęście z tego domu. I pamiętam, że to był właśnie dla mnie takie uderzające, ponieważ dorastałem bez ojca. To znaczy on był, ale go nie było, odkąd miałem 8 lat. I potrafiłem jakby wrócić moją pamięcią do tego czasu lęku, który przeżywałem jako mały chłopiec, bo nie ma już tego, który powinien dawać mi poczucie bezpieczeństwa. Nie ma już tego, który powinien powiedzieć mi, że jestem silny. Nie ma już tego, który powinien mnie obronić przed kolegami w szkole. I tak dalej, i tak dalej. Można by mnożyć tutaj skutek nieobecności mężczyzny w domu. I dopiero później zacząłem sobie uświadamiać, jak bardzo niszczące to było. Jak bardzo powodowało właśnie później to, co ja przeżywałem już jako dorosły człowiek. Lęki, strach, stres. Nawet tutaj, jak wychodziłem dzisiaj, to czułem się zestresowany i ciągle się pewnie czuję zestresowany, ale już nie myślę o tym. Natomiast to jest coś, co pojawiło się właśnie w ogrodzie. Gdzie był Adam? Nie wiemy, gdzie Adam był. Wiemy, że nie był tam, gdzie powinien być. Bo skoro Pan Bóg mu mówi, że masz sobie poddać cały ten ogród, a ciebie nie ma, to znaczy, że nie wypełniasz swojego obowiązku. Jesteś pasywny, jesteś nieobecny. Ja pamiętam, kiedyś przyszła do mnie parafianka młoda, oni starali się o dziecko bardzo długi czas. I w końcu to dziecko się pojawia i ona mnie zaprasza do swojego domu, ale zanim mnie zaprosiła do tego domu, to mnie ostrzegła, że właśnie się pokłóciła z mężem. <clears throat> I pamiętam, że wchodzę do tego domu i ona mi mówi przy nim, co się działo, a ona po prostu mówi, że odkąd to dziecko się pojawiło, to jego to tak przerosło, mężczyznę dorosłego, że on siedzi w pokoju i gra w gry komputerowe, dorosły facet, który jest psychologiem, a ona siedzi z tym dzieckiem i płacze i nie wie, co ma robić.
No i ja też siedzę i patrzę na tą całą sytuację i nie wiem, co mam robić. Staje się coś, co dla mnie było niewyobrażalne. Myślałem, że kiedy on przychodził wcześniej, to bardzo chciał mieć to dziecko, a kiedy to dziecko się pojawiło, to go to zupełnie przerosło. On chciał jakby uciec. On nie chciał być już tam obecny. Zachowywał się jak ktoś, kto nie był zupełnie gotowy do podjęcia tego wyzwania. Czasem tak jest. Czasem tak jest, że nam się wydaje, że my jesteśmy gotowi do kolejnego wyzwania, randkować, zaręczyć się jak najszybciej, rodzina, dzieci, a później zauważa człowiek, że gdzieś nie wykonał formacji duchowej, gdzieś się nie przygotował. To się nie staje tylko dla was, na przykład świeckich, którzy przygotowujecie się do małżeństwa, ale widzę to też, że staje się to w naszym wypadku kapłanów, że możemy gdzieś przebimbać, że tak powiem, czas seminaryjny, który powinien być czasem formacyjnym, gdzie mamy skupić się na modlitwie, formacji intelektualnej, formacji ludzkiej. I też nagle święcenia przychodzą i zastaliśmy siebie samych nieprzygotowanych. I najchętniej człowiek, gdyby nie wysłał już zaproszenia na swoje święcenia, to nie jeden z nas powiedziałby, to ja już podziękuję i robię coś innego w życiu. Niestety myślę, że żyjemy też w takich czasach, kiedy ktoś nam wmawia albo sami sobie wmawiamy, że to wszystko jakoś będzie.